Dzień dobry, moi kochani, tutaj Stasiu i...
Po co ty się Stachu, po co ty się witasz?
Dobra, przepraszam, wracamy do Slendriny. Znaczy, dobra.
Przepraszam.
I tak w tej grze nie ma Slendriny, tylko pokazuje się jej twarz.
Ej, teraz to zajmie tylko kilka minut, widzowie.
No.
Bo
Ale po przejściu, jeśli uda nam się przejść, to jeszcze... Jeśli przejdziemy, to jeszcze pogadamy o planach naszych. To nie będzie tak tylko, wiesz.
no. Takie, o dobra, już żegnamy się.
Nie będzie takiego, że żegnamy się, tylko będziemy jeszcze mówić o naszych chwilowych planach.
Tak. A, miałem aż mrówki w nodze. Moje dziecko.
Ale to jest nasze wielkie przeżycie, te 300 subów, nie?
Ej, a widzowie takie, co? Takie moje dziecko? Co Adrian ma z tym dziećmi? Bo ja powiedziałam, ło, moje dziecko.
Moje dziecię.
Nie widać mnie tu.
Oj, uwierz, nie widać. To brzmi komicznie, ale serio cię nie widać. O shit. Przepraszam, że to powiedziałem.
Nie, ale to nie jest przekleństwo, shit.
No nie, aż, nie, to nie jest przekleństwo. Babka won z moich nóg.
No kurde, chciałam wejść na łóżko.
Ale babka jedzie. Nie no, serio.
O, siema. Spodziewałem się ciebie tutaj. Mam cię na oku, babciu. Takie, mam cię na oku. Gnoju jeden. Nie, przepraszam, tego tak nie miało być.
Tego nie było w scenariuszu. Uważaj tylko, by nie podejść. Bo będzie... Dobra, sorry. Trochę przesadziłem.
Stachu załamanie nerwowe.
Trochę inne załamanie. Dobra, nie będziemy tego robić.
Już. Dobra, przepraszam, ale Francja postawiła pułapkę.
Franca. Mhm.
No, już nie ma.
Tu. Jezu, nienawidzę tych zwierzaków.
Jestem proprayerem w babcia Granny.
A babcia Granny.
Babcia Granny goni cię, uciekasz przed nią dzisiaj też. Ja wiem, gdzie ty robisz.
Dzisiaj też. Really. Nie no, dobra. Nie mamy zbytnio wielkich wyrobień śpiewania. Mamy bardzo słabe.
Nie umiemy śpiewać.
Ej, pamiętasz mój prywatny, usunięty już odcinek z Granny? Co to było do jasnego do? Weź to do...
<laughs> No, serio to było.
No to...
My mamy po 11 lat prawie, a my się staramy o jakie gówno za przeproszenie.
Weź to do... I wtedy, no tak było.
Ej, ja mam taką bekę, a pewnie, a sąsiedzi będą takie, co za debile? A tu...
No, pewnie sąsiedzi już idą z łopatami, z grabiami, z wszystkim, co mają.
Poczekajcie, ej, poczekajcie chwilę. Ej, co zaraz musimy powiedzieć.
Mhm.
Co tu się odwala? What the f... Nie no, nie będę przeklinał, bo to jest przekleństwo po angielsku.
To było zło.
O Boże.
To było złoto.
Jej twarz takie siema.
Żry i zupę. Nie no, sorry.
Co ona tak biegnie?
A propos żartu babci z pomidorową, wczoraj akurat ja jadłem pomidorówę.
Gdzie?
No to na serio.
Nie, ja nie wiem, co powiedzieć.
Ja ci wierzę. Ja.
Takie...
Ja.
Czekajcie, Stachu, bo zagłuszasz widzów.
Joj. Dobra, sorry.
Których i tak nie słyszymy, bo oni są...
No.
I my ich mieszamy.
Brawo. A nie, ty to tam upuściłeś.
Zara.
Chyba.
Ej, już 3 śmierci. Jeśli teraz ginę, to jest Lipton.
No, dwie śmierci, bo masz dzień czwarty.
Tak, nie no, 3 od...
Uwaga, przyjdzie Nosferatu.
Siema.
Nosferatu ze Slendriny X to jest.
O, ja wiem, gdzie teraz będzie ten.
No. Jak nam się uda, to będę chyba się cieszył, że nasz specjal zostanie dopełniony. Proszę, aby tak było, nie? Ale ty jesteś prosem, więc raczej tak będzie.
No, dziękuję za uznanie, ale to akurat prawda. Jeśli nie będzie mnie słyszeć... Ja, dwójka przyszła! Ja pierdzielę.
O nie! Granny 2! <laughs>
Jak się zesrałem.
Jeju.
Nie no.
Musimy czekać, aż pójdę na jedno piętro.
Nie no, przepraszam, że powiedziałem, że aż się zesrałem.
Mhm.
Bo dzisiaj mamy trochę odklejkę, bo szkoła dzisiaj była i mamy odklejkę dzisiaj.
Była trudna szkoła.
Mhm.
Granny. Granny idzie do zwierzaka.
Ej, poczekajcie chwilę, widzowie. Dobra, już jesteśmy po nerwowej zupie chińskiej.
Po czym? Szybko!
Weź te gówno i...
Udało się.
Nie no, jakie gówno, co ja mówię?
Co jest? Co ty gadasz? Ojeju, jeszcze psiknęło. Jezu, jak się wystraszyłem. Mógłbyś wziąć amunicję.
Wiem o tym.
A ty robisz najgłupszy sposób, jaki istnieje. Dziadek złapał odklejkę. Złapał przynętę, gamoń.
No nie wyzywaj. O,
Święty Mikołaj! Co ja gadam?
nie wiem, jesteś...
Serio mam odklejkę.
<laughs> Święty Mikołaj, ora!
Uważaj, bo babka. Najlepsza jest przez duże B, zaraz cię zaatakuje.
Uważaj na babkę, najlepsza jest przez duże B.
Dobra?
Dobra, walnąłeś babkę, najlepsza jest przez duże B. Już myślałem, że nie walniesz babki, najlepsza jest przez duże B.
Ja wiem gdzie jest...
Dobra, dawaj. Czy to będzie finalna rzecz? Proszę, niech to będzie finalna rzecz.
Tak, tak! Tu jest padloki.
Padloki? A to jest padloki finalny? Dobra, uciekamy!
Jest!
Jest! Hard pokonany!
Jest! Teraz omawiamy.
Tak, omawiamy, co będą nasze plany. Jest! No i co, babka i dziadek? Było nas atakować? Było? Nie było! Uciekliśmy! Dzwonimy na policję i po was.
My się widzimy już za chwilę. Cześć widzowie, dzisiaj sobie zagramy, jakie dzisiaj? Sobie zagramy w Brawl Starsa i też omawiamy. No, nagrywa się.
Czekaj, to jest już po grani?
Tak, to już po grani.
Odcinek?
Tak.
A, bo chciałem to w tamtym odcinku.
Ale mogą być lagi, bo nagrywam.
Dobra, będziemy omawiać. To jest Brawl Stars. Niech. Raczej Brawl Stars nie powróci na kanał.
Tak, tylko to jest taki...
Znaczy, jak będziecie mocno chcieli, ale wątpię nadal.
To jest taki drugi odcinek. To jest
Tak, to jest takie omawianie. Miało być na odcinku z Granny, ale no.
taki drugi specjal. To jest taki drugi specjal, widzowie.
No, taki drugi.
Bo my tutaj mamy, jakby musimy zrobić i będziemy też omawiać. Stachu, zaczynaj pierwszy.
Dobra.
Ale mam misję.
A dobra, no to rób sam.
No to mów, no mów. No, że coś tam będziesz nagrywał, bo ja nie wiem, co będziesz nagrywał.
Dobra, ja powiem wam tyle, że na moim kanale zaczynam od nowa po raz już czwarty mój kanał i będzie od razu startuje maraton ze Slendriną, czyli jak będzie 5 albo 10 łapek, to od razu startuje kolejny odcinek ze Slendriny.
Stachu, ale po co łapki? Jak się będą dać, to będą chcieli, ale to twój kanał, tak?
No, ale to będzie dopiero na ferie, ale powiem tyle, że będzie do filmiki codziennie, ale jeśli będzie 5 łapek w górę, to od razu nagrywam.
O, zginę, zginę, chyba.
To nagrywam od razu, więc w sumie to po godzinie zobaczycie, nie?
O, ale teraz były lagi.
No, mega lagi. Zawsze gdy nagrywamy, to lagi, nie?
No,
Atakują nas z każdej strony.
dokładnie. Nie zginę.
I przegraliśmy.
Nie wiem czemu, dobra. Ja mam dzisiaj naprawdę odklejkę ze Stachem, ale nie wiemy czemu. No jeszcze minus dwie koronki. Jak Stachu się oddala. <clears throat> Ej, może po prostu będziemy <clears throat> grać coś innego, bo mamy lagi, co?
<laughs> No co?
Stasiu.
No.
No to Stachu gadaj.
No, planuję zrobić maraton ze Slendrinem. I powiem tyle, że będą wszystkie części Slendriny ogrywane. Tak, nawet Slendrina 1. Nie The Kellar, tylko będzie najpierw Slendrina 1. To jest gra, która ma 10 lat. Tak, 10.
Oho. No.
Bo w 2012 powstała, albo 13.
A no to ty się wtedy urodziłeś. <clears throat> Przepraszam. Za tamto.
Więc no. To ta gra już ma praktycznie chyba z 10 lat prawie.
Ej, widzowie, napiszcie mi w komentarzu, czy się opłacało kupić ten karnet.
Bo mi się trochę opłacało, bo było fajne, ale nie wiem sam.
W ogóle maraton ze Slendriną będzie z Adrianem, więc jeśli lubicie twórczość moją i Adriana, to napiszcie w komentarzu albo wejdźcie na mój kanał Stanisław Gameplaye, który i tak będzie dopiero uaktywny, nie ten kanał dopiero w ferie, więc w sumie i tak wpadnijcie, polecam wam na niego wpadnąć w ferie.
Wow. Mam.
I będę nagrywał co najwyżej czasami w piątek. Krótkie odcinki czasem w piątek. Wiem, że to się wam może trochę nie opłacać, to wiem, ale po prostu nie mam czasu, za dużo szkoły mamy, nie?
Ale. Dokładnie. Ale teraz będzie wolne, to.
Teraz będą ferie, to nagrywam wszystkie, lecę z każdą częścią Slendriny codziennie. Jeśli uda wam się wbić 5 albo 10 łapek, jak uda wam się wbić 5 łapek, to wtedy od razu nagrywam.
Nie uciekł. Jak skoczył mi!
I wiem, że to jest trochę zachęcanie łapkami, głupio, ale no. W sumie będę i tak nagrywał te filmy jednego tego samego dnia.
Ej, widzowie, przepraszam, że tak słabo gram. Gram. Bo na Stasia telefonie robiłem misję. Pa, teraz ult, pa, teraz nic nie muszę robić, ult ją zabiję prawie.
Prawie.
My kończymy, widzowie, odcinek, pa.